Żyjemy w takim czasie, w takim klimacie, gdzie wszystko się zmienia. Zmienia się to, czym jesteśmy zainteresowani, zmienia się to, w jaki sposób jest to wyrażane. I chyba najłatwiej to zauważyć przy języku. Język jest czymś, co jest niezwykle żywe. Wystarczy kilka lat i zaczynają się pojawiać zupełnie nowe słowa, skróty. Taki język, którego bez takiego przywołania, wyjaśnienia nie sposób zrozumieć. I właśnie w tych czasach bardzo popularne, częste jest to, że pojawia się taki sposób przeżywania czasu, rzeczywistości, który wyraża się w tym, że się ją planuje. Plany, projekty, różne właśnie zamierzenia, rozliczanie ich potem. Żyjemy w takim klimacie, on troszeczkę zmienia to nasze spojrzenie, nie tylko mówi o tym, że będziemy czekać, co będzie, ale właśnie, że planujemy to, czegoś oczekujemy od przyszłości. I właśnie w ten nowy sposób warto spojrzeć na te wartości, które są od wieków, ważne dla każdego, ważne, można by tak powiedzieć, indywidualnie. Można by popatrzeć na życie jako na projekt, który jest właśnie do obmyślenia, do przygotowania, a potem do realizacji. Jeśli tak spojrzymy na życie, to możemy użyć tych samych określeń, które służą zupełnie do czegoś innego. Na przykład możemy Panu Bogu przypisać taką rolę kogoś, kto jest zleceniodawcą projektu albo inwestorem, kimś, kto daje możliwości, daje przestrzeń, daje czas, jest zainteresowany tym, żeby ten projekt został rzeczywiście jak najlepiej zrealizowany, wykorzystany. Jest oczywiście, jak to zawsze, wkład własny w taki projekt, więc ten, kto go realizuje, kto go obmyśla, to byłoby bardzo cenne, kto wcześniej snuje refleksję, zanim zacznie realizować projekt, jakim jest życie. Wcześniej zastanawia się, co to będzie, z czym się to będzie wiązało, z jakimi kosztami, jakim wysiłkiem, rezygnacją ze strony tej osoby. Wreszcie jakaś pomoc właśnie ze strony tego, kto jest inwestorem. Zwyczajnie od wieków nazywane to jest jego łaską, sakramentami, pomocą. Jeżeli chcemy W nowy sposób, właśnie świeży, taki inny niż do tej pory, właśnie poprzez świeżość języka spojrzeć na życie jako właśnie taką wielką sprawę, wielką rzecz, jako coś, co bardzo potrzebuje namysłu, potrzebuje dobrej refleksji, bo może się zdarzyć, że nie ma odwrotu, że jakieś kroki poczynione w realizacji tego projektu, one są nieodwracalne, są już jakby właśnie na końcu. A więc życie, które jest ważnym wyzwaniem, ważnym zadaniem, które stoi przed nami jako właśnie coś do podjęcia, coś do obmyślenia, coś do mądrego zrealizowania.